Hej, hej koziołeczki, tu Wasza Mistyczka z prognozą miesięczną na kwiecień 2022. Sprawdzimy sobie motyw przewodni miesiąca i później wejrzymy w dalsze energie tego, co się najprawdopodobniej wydarzy, bądź już się wydarza, dlatego że miesiąc w toku. Motyw przewodni kwietnia dla koziołków, kwiecień 2022. Poproszę, motyw przewodni. Otóż i jest to tym taki jednorożec koziołkowy z rogiem, takim podobnym do waszych. Mamy tutaj kapłankę zamiaru zewnętrznego, kształtowanie obrazu, czyli tradycyjnie ja to wyczułam jako po prostu energię kapłańską. Dwójka w tarocie jest energią takiej królowej matki, kapłanki domowego ogniska, która tutaj na tym tamborku, prawda, coś wyszywa, haftuje. O co tutaj chodzi? Myślę, że tutaj są jakieś działania artystyczne, może tu być kreowanie faktycznie jakiejś swojej wizji, takiej twórczej. Nawet te, które nie posiadają zdolności artystycznych, myślę, że w kwietniu będą dokonywały kreowania po prostu jakiejś takiej wizjonerskiego obrazu przyszłości. I mamy tutaj naukę, mamy tu zgłębianie wiedzy tajemnej, mamy tutaj kierowanie się intuicją, takie porządkowanie wiedzy też i informacji, przygotowywanie się do egzaminów w sposób taki bardzo twórczy. A poza wszystkim jest to energia takiej kobiety matki. W ogóle tutaj otaczamy się kobietami, z kobietami współpracujemy, bliżej nam do kobiet niż do mężczyzn. Ta energia kobieca będzie Wam tu bardzo bliska, czyli mamy wokół siebie przyjaciółki, ważne kobiety, które mogą być tu pomocne. Na co dobry miesiąc, żeby to wyzyskać? Najlepiej tę energetykę jak się da, no właśnie na naukę, naukę rzeczy nowych, bądź takie twórcze działania, bo tutaj pokazany jest aspekt twórczości artystycznej, ale to być nie musi. Może po prostu chodzić o takie zdobywanie doświadczeń też zawodowych. Mamy tu mądrość, mamy wielką cierpliwość i wytrzymałość, która jest bardzo z Wami tożsama. Czasami oczywiście pojawia się tu taka energia szamańska, która widzi inaczej, widzi głębiej, widzi szerzej. Tu są też szepty. Mamy tutaj różnego rodzaju alternatywne metody uzdrawiania, znachorów na przykład.
Czyli ten symbol kobiecości, on tutaj się tak przenika z taką tajemnicą, taką energią dla wtajemniczonych. Czyli czuję to po prostu jako taki rodzaj jakiegoś wtajemniczenia. Będziecie tu kształtować jakiś obraz. To nie jest obraz dla wszystkich, to jest dla tak zwanych wybrańców, tych, którzy są w stanie to zrozumieć. Mamy tutaj jakieś wtajemniczenie, zatem tutaj doprecyzuję, czym może być w kwietniu to wtajemniczenie, albo jaki obraz będzie tutaj kształtowany. Koziołki, kwiecień 2022, kształtowanie obrazu, wtajemniczenie w co? Taką energetykę, która mówi o tym, że trzeba poszywać coś, jakieś złamane serca, to jest raz, czyli na nowo tutaj kreujemy naszą emocjonalną sferę życia, emocje, uczuciowość, coś tu jest do poszywania po jakiejś energii straty i bólu, czyli widzę tu dwie grupy. Jedna rzeczywiście tutaj ma taką energię dobrej prasy, dziennikarstwa, takich działań artystycznych, publicystycznych, a druga grupa tutaj po prostu zszywa to serduszko, czyli buduje takie dobre emocje. Tu może być wtajemniczenie do tego, jak przeżyć ten ból i czym jest istota bólu, że ból to nie jest coś, co nam to serce rozrywa, ale to jest coś, co też nas buduje i kształtuje na nowo. Tak bardziej to czuję. Ta energia może nie być najłatwiejsza, natomiast na pewno wiele z niej wyniesiecie i się nauczycie, dlatego że ona jest niezwykle pouczająca. Ona tutaj też mówi, że proces tego leczenia serca jest w toku, czyli jeżeli tu rzeczywiście był jakiś trudny okres emocjonalny, to to leczenie jest w toku. Ta pozycja prosta zawsze mówi, że jesteście na dobrej drodze do tego, żeby odrobić straty. Ja myślę, że tutaj kształtowanie tego nowego obrazu będzie się wiązało z odrabianiem jakichś strat z ostatnich miesięcy być może. Być może nawet lat. Jeszcze to tutaj czuję jaką taką energię komunikacji i zdolności intelektualnych, bo często rzeczywiście tu tak jest, że jakieś takie rozdzielanie, uporządkowywanie terenu powoduje rozszerzanie wiedzy, albo pokazują się podróże, które mogą wspomagać rozwój intelektualny, bo tu jest dużo słów mówionych i pisanych, więc tu będzie takie szycie, nie? Szycie jakiegoś artykułu, szycie i publikowanie, rozszerzanie wiedzy. Tu macie rozszerzanie wiedzy i tu rozszerzanie wiedzy, czyli na pewno bardzo dobry miesiąc na werbalizowanie, przekazywanie i zdobywanie wiedzy, czyli w gruncie rzeczy na naukę.
Tu widać też taki czas emocjonalny, który mówi o tym, że powinno być łatwiej w jakimś takim przygotowywaniu się do nowego etapu emocjonalnego, bo rzeczywiście tu zszywamy, łatamy po to, żeby już tych dziur w serduszku po prostu nie było. Dobrze, sprawdźmy Twoją energię. Ty w tym miesiącu i otoczenie, ludzie wokół Ciebie. Kwiecień 2022, Ty w kwietniu i energia wokół Ciebie. Ludzie, którzy do Ciebie z czymś tam przychodzą. <clears throat> Generalnie to ludzie przychodzą z jakimś czarnym scenariuszem i z jakimiś niepokojami. Oni tutaj w tej dziewiątce mogą sporo zamieszania wprowadzać, ale myślę, że tutaj nie dasz się temu czarnowictwu. Rzeczywiście tworzysz jakąś nową wizję, kształtujesz obraz, bardziej skupiasz się na tym, co masz, a nie na brakach i to jest bardzo dobre podejście. Tutaj umacniasz swoją pozycję, dlatego że owszem, jesteś taką w tym miesiącu osobą niezdecydowaną, bo tu jest takie wahanie, co wybrać, którą z tych opcji. Kluczyk pasuje tylko do jednej skrzyneczki, więc najprawdopodobniej trzeba będzie wybrać jedną opcję. Sporo jest wahań i niezdecydowania, ale mimo to ta twoja pozycja, nazwijmy to, w kwietniu jest taka dosyć stabilna i mocna, bo to jest czas umacniania i czas budowania. W związku z tym do głosu dochodzi takie twoje drugie, dosłownie drugie ja, które pokazuje, że wierzysz we własne siły, że patrzysz w przyszłość dość optymistycznie, że dokonujesz takiego dobrego wyboru, mam wrażenie, i tym dobrym wyborem będzie pokonywanie jakichś przeszkód i albo praca intelektualna, albo rozdzielenie z kimś z czymś, albo po prostu przeżycie jakiejś straty do końca po to, żeby być może wspólnie z drugą osobą coś razem postanowić. W ogóle to jest takie nawołanie do tego, żeby nie działać w pojedynkę, tylko jeszcze z kimś. Będzie tutaj Cię ciągnęło do ludzi, dlatego że masz taką, no, podświadomie czujesz, że jeszcze z kimś, jak tutaj zadziałasz, na przykład zawodowo, rezultaty będą dużo lepsze niż w pojedynkę. Natomiast to, co płynie z zewnątrz, jest takie pełne niepokoju, to jest taka energia, która no niestety wbija się tymi mieczami dość mocno, czego tutaj ludzie chcą, z czym przychodzą. Nie zawsze z czymś od razu negatywnym. Te miecze wcale nie muszą być bolesne. Ludzie tu mogą przychodzić też z nowymi pomysłami. Oni są ciekawi świata. Czasami tutaj przychodzi taka nowoczesność, propozycja rozwiązania jakiegoś konfliktu może przyjść. Masz tutaj wymianę poglądów, taka atmosfera mocno, mocno naukowa tutaj widać. Można się naprawdę w tym miesiącu wiele nauczyć.
Natomiast no, jakaś część ludzi też może tutaj przychodzić załamując ręce, nie? I strasząc cię. Wtedy masz tu powiedziane, żeby na to nie zwracać uwagi, dlatego że najgorszym zagrożeniem, jakie tutaj może być w tym miesiącu, to tylko to, że pasywność tak naprawdę. Pasywność i brak zrozumienia, dla takiego faktu, że najgorsze też przemija i tu nie ma co załamywać rąk, tak? Ja myślę, że to załamywanie rąk to nie jest w tobie, ono jest wokół ciebie. Wokół ciebie. Także cały czas tu widzę, że najlepsza energia, jaka tutaj jest, to taka, która tu będzie, tak że tak powiem, ogarniała dwa takie tropy. Albo ruszasz tutaj na ratunek komuś, bo jakiś człowiek w pobliżu wymaga tego ratunku, czuje się jakoś zagrożony, na przykład cierpi na depresję, ma gorszy czas. Albo druga opcja, mamy naukę po prostu pokazaną, taką wymianę informacji, poglądów, książek, wiedzy, takie rzeczy. Także dwie grupy tutaj będą się wyraźnie wyróżniały. Wyzwanie miesiąca i jak na nie odpowiesz. Kwiecień 2022, koziołek, wyzwanie miesiąca, wyzwanie, nauka znowu, albo twoje dziecko, albo rozpoczynanie nowego projektu i jak na nie najprawdopodobniej odpowiesz. Takim trochę wypaleniem, takim przymusem, że no nie ma innego wyjścia, nie? Sytuacja mnie do tego zmusza, więc nie mam innego wyjścia. Taka będzie odpowiedź. Że tutaj dobrowolnie nie robimy czegoś, tylko tak motywuje nas przymus. Stety, niestety, czasem trzeba kopniaka, przymusu, żeby coś zdziałać. To już nie oceniać mnie. Natomiast co będzie wyzwaniem? Na pewno tu mamy ten świeży początek, czyli albo zapoczątkowanie jakichś nowych działań, bo tu mamy naukę, edukację, która się tu wcześniej też pokazała przy tym tworzeniu obrazu i przy tych takich energiach też wznoszących w kierunku chmur, czyli słów. Czyli mamy naukę, edukację, albo dzieci twoje będą twoim wyzwaniem, albo edukacja tych dzieci też może być, albo w ogóle początkowanie nowego projektu w kontekście, że coś muszę wybrać, nie? Z dwóch opcji najprawdopodobniej zdecydować się na jakąś jedną. I widać, że tutaj działasz niejako pod przymusem, że to nie jest takie całkiem jakby dobrowolne, nie? Bo mamy tutaj taką jednak aktywność pomieszaną z pasywnością. Ta dziewiątka była w odwrocie, ona tutaj Mówi, że tu będzie o tyle ciężko, że ty jesteś tu niejako tak przymuszany do przyznania się do jakiegoś błędu sam przed sobą, że trzeba będzie jakoś tak bez strachu i bez lęku skoncentrować się na jakiejś ważnej opcji i pokonać lęki i obawy. Te lęki i obawy bardziej dotyczą otoczenia. To mam wrażenie, że one niekoniecznie są twoje własne, a gdyby były, bo energie są wymienne, to tutaj jest powiedziane, nie ma się co tutaj obawiać. Trzeba będzie więcej okazać takiej swojej uczuciowości. Mam wrażenie, że z tym może być problem, z takim uzewnętrznianiem uczuć, ponieważ byliście zranieni w przeszłości i tu jest powiedziane, że czasem lepiej się otworzyć i nie mieć w tyle głowy, że ktoś nas skrzywdzi. W związku z tym, że wyzwaniem jest jakiś projekt, jakiś początek, jakaś nowość, bądź początkowanie po prostu czegoś, albo wasze dziecko, to tutaj możecie mieć skłonność do jakiegoś wyhamowywania. Najprawdopodobniej będziecie reagować w taki sposób, takie maniana. Na jutro, na jutro, na jutro przekładam jakieś sprawy. Owszem, działam pod przymusem, muszę wykonywać jakieś tutaj rozkazy, polecenia, ale mam ochotę tutaj albo się z czegoś wycofać, albo mam ochotę po prostu tutaj coś przełożyć na jutro, nie? Na później, na za miesiąc. I to nie będzie dobre. Tutaj widać, że lepiej nie przekładać, tylko jeżeli jest szansa na coś nowego, na przykład w pracy, to warto wtedy po prostu skorzystać z tej okazji, nie przekładać tego na czas późniejszy. Kolejna rzecz, co dobrego przyjdzie do Ciebie w kwietniu. Może już przyszło, bo kwiecień trwa. Co dobrego w kwietniu dla koziorożca. Kwiecień 2022. Co dobrego dla koziołków? As mieczy w odwrocie będzie czymś dobrym, czyli <clears throat> mamy tutaj pewną taką jednoczesność kończenia i początkowywania, zapoczątkowywania projektów naukowych. Problemy, które były do tej pory nierozwiązane, zwłaszcza w kontekście nauki, studiów, mogą ruszyć, mogą się albo ruszyć, albo się zakończyć, bo ta energia mówi, problem długo, długo nierozwiązany, który też był powodem braku ruchu i manewru, jeżeli chodzi o, no nie tylko naukę, ale też leczenie na przykład, Albo tu była jakaś przepaść intelektualna między ludźmi, trudności w komunikacji, nie można było się dogadać, to powinno być lepiej. Generalnie tutaj mamy taką energię pokonania lenistwa umysłowego, które niestety tu króluje. I to może być wasze lenistwo umysłowe, bądź lenistwo umysłowe waszych dzieci, które nie wykluczam, że jest z nimi jakiś problem, bo się tu pokazuje. W każdym razie po prostu wy jesteście niezdecydowani i jest taka jakby nieumiejętność podejmowania decyzji, więc mogą być też właśnie te kłopoty w nauce, nie? Dobra będzie w gruncie rzeczy jakaś rozbieżność zdań. To, że wy macie inne poglądy i ktoś inny ma inny pogląd, to taka burza mózgów się tutaj tworzy, dosłownie burza. I z tego może wyniknąć coś dobrego. Wiecie dlaczego? Bo z tej kontry takiej energetycznej rodzą się jakieś nowe ambicje. Może po prostu będzie taki przymus do tego, żeby w końcu coś powiedzieć, wypowiedzieć, odważyć się, wystąpić publicznie, popracować bardziej odpowiedzialnie nad swoimi ambicjami, tą aktywnością intelektualną. Po prostu jest tu pokazana taka opozycja, ktoś, kto będzie tak w kontrze z wami, żebyście zaczęli myśleć logicznie. Więc to może być trudne, ale jednocześnie ma was sprowokować do myślenia, logicznego myślenia i wyciągania wniosków. Bądź do nauki, pokonania jakichś problemów związanych z nauką bądź edukacją też dzieci. Twoje nadzieje, obawy. Kwiecień 2022, Koziorożce. Twoje nadzieje, obawy. Ja myślę, że taka właśnie ta dwoistość to niezdecydowanie największa obawa przed jakąś niestabilnością finansową najprawdopodobniej, bo w tej odwróconej dwójce denarów zwykle czego my się boimy? Braku równowagi. We wszystkim, a w szczególności w pieniądzach. W związku z tym tu może być obawa, czy spłacę dług, pożyczkę, którą zaciągnęłam. Tu może być obawa dotycząca, czy na przykład redukcja dwóch źródeł dochodu do jednego będzie dla mnie dobra. A tu widzę, że tak, że to byłoby dobre. Jest tu, jaka jeszcze tu może być obawa? Obawa związana w ogóle z wszystkim takim, co jest takie dualne, podwójne i wprowadza chaos, bo o jedną opcję może właśnie jest za dużo i może być obawa, czy ta redukcja z dwóch do jednego będzie dla mnie korzystna, tak? Dla mnie, dla mojego otoczenia, dla mojej rodziny.
Więc trzeba się wsłuchać tutaj w siebie. Ja nie sądzę, żeby tutaj na przykład praca na dwóch etatach była czymś dobrym. Myślę, że nie. Gdyby ktoś miał coś takiego, bo tu umacnianie pozycji materialnej oczywiście jest możliwe, ale sądzę, że tu jakoś przebija się kulejąca jakaś taka nauka i wiedza, tak jakby tu były braki jakieś. Albo jeśli nie braki, to coś takiego, co wymagałoby zdobywania wiedzy. Bo ja widzę, że tutaj największym problemem jest po prostu zdobywanie wiedzy, ale też takiej mistycznej, bo to nie zawsze musi być ta wiedza taka z książek, nie? Bo książki zwykle odnoszą się do zdobywania wiedzy, a tu może chodzić o inne zgłębianie tajemnic. Trzeba by popracować nad wchodzeniem w stan medytacji, na taką umiejętność pogrążania się w swoim wnętrzu, tego typu rzeczy. Tu widzę jakaś taka obawa przed jakimś perfekcjonizmem, może pracoholizmem, a może zwyczajnie przed pracą, która nie daje satysfakcji, że tutaj, wiesz, dużo czasu poświęcasz, ale jest to takie nijakie, bo nie przynosi ci spodziewanych efektów. Tu byłoby w ogóle takie nawołanie do nauki i podnoszenia kompetencji zawodowych. Jakoś tak najbardziej. I ogarnięcia tych spraw związanych z finansami, ale tu widać, że dwóch srok za ogon nie ma co ciągnąć, gdybyście mieli taki dylemat akurat, nie? Zobaczymy Twoje nadzieje, obawy. Tu były, to już się zagalopowałam. Przyczyna zdarzeń miesiąca. Czyli tak naprawdę czego? Tego, że tu czujecie się wypaleni i działacie pod przymusem, a przymusza Was tu jakaś nowość, jakieś nowe rozwiązanie, tworzenie obrazu, tworzenie nowej wizji, tak? Z czego to się bierze? Przyczyna zdarzeń miesiąca, przyczyna zdarzeń miesiąca, poproszę, koziołki. W przyczynie mamy po prostu jakąś taką nieruchliwość, zatrzymanie. W przyczynie tego, co się wydarza w kwietniu, to może być przyczyna z poprzednich tygodni, miesięcy, bądź teraz to się dziać może. Przyczyną może być choroba, może być zamknięcie, bo tu mamy takie pozamykanie, albo przyczyną może być zbliżająca się Wielkanoc, bo tu też mamy taki okres oczekiwania na zmartwychwstanie Chrystusa, nie? Czyli w przyczynie może być takie zatrzymanie, taki wypoczynek, spokój, ale wymuszony, bo to jest wymuszone poświęcenie, taki rodzaj medytacji, żeby coś tutaj porozdzielać, czasami sypialnie małżeńskie, albo żeby porozdzielać, oddzielić się od kogoś, odizolować. Tu jest czasami szpital, klinika, taka energia pułapkowo-więzienna bądź odpoczynkowa, żeby nabrać sił i równowagi. To jest przyczyna, nabieranie sił i takiej równowagi życiowej. Czyli zanim będzie ten skok na bungee, zawsze tu jest pokazana taka chwila wstrzymania, aktywności, żeby coś przemyśleć, żeby realnie ocenić nasze zyski i straty. I też mamy tutaj sprawność intelektualną, czyli może rzeczywiście przygotowujecie się do egzaminu gdzieś właśnie w jakiejś izolacji, w jakimś małym pokoiczku, gabinecie, czymś takim. Zawsze tutaj, żeby się zabrać do działania, musimy nabrać dystansu i zdrowia, zregenerować siły. To jest w przyczynie. Wynik, z czym wychodzisz? Kwiecień 2022. Z czym koziołek wychodzi? Z czym koziołek wychodzi? Jak miesiąc kończy? W rycerzu kielichów, czyli tak nadpobudliwie, emocjonalnie, może też de facto z tym osobnikiem ze znaku z trygonu wody, rak, skorpion, ryby, nie wykluczam. Jest to taka transformacja emocjonalna. To jest dosyć dobra energia, bo ona daje dużo natchnienia, a w związku z tym, że tu masz takie jakieś artystyczne tło albo takie energie właśnie stabilizacji emocji w tej kapłance, w kształtowaniu obrazu, to myślę, że właśnie wychodzisz, coś tu uszyjesz, jest to takie coś emocjonalne, równie dobrze możesz tu poemat miłosny napisać albo coś ładnego stworzyć, bo rycerz kielichów tworzy rzeczy emocjonalne, tworzy rzeczy ładne. I masz to tutaj szycie takie, zszywanie, nie? Tworzysz jakieś dzieło, jakiś obraz. Co się składa na ten obraz w rycerzu kielichów? Dobra intuicja, zainteresowanie sprawami tajemnymi, przypływ takiej twórczej inwencji. Tu widzę tak jakby końcówka miesiąca była taką chęcią odkrywania rzeczy niezbadanych, takich energii trochę romantyczno-marzycielsko-idealistycznych. Gdzieś coś takiego tutaj się pojawia. Gdyby na koniec miesiąca akurat dla kobiet ten mężczyzna miał się zamanifestować z trygonu wody, to tutaj może być jakaś tajemnica, jakiś sekret, jakieś niedomówienie. Nie wszystko będzie jasne. Może być takie poczucie zwyczajnie niedosytu w tych kontaktach bądź podczas jakichś rozmów. Ale generalnie myślę, że wychodzicie z miesiąca z czym? Z jakimś marzeniem i ideałem. Po prostu tu są marzenia i ideały, taka piękna wizja jakiejś przyszłości, nie? Taka jest tu energia na wyjściu. I rada dla Was. Kwiecień 2022, Koziorożec. Rada na kwiecień. Rada.
Dwa kielichy właśnie, żeby tu było bardziej tak emocjonalnie. Może dać szansę temu rycerzowi kielichów, dać szansę sobie, dać szansę miłości. Dlaczego? Bo tutaj serce właściwie jest w trakcie leczenia, widzę. Tu już jest wszystko prawie pozaszywane. W każdym razie jesteście na dobrej drodze. Miesiąc też kończycie tak emocjonalnie. Rada jest taka, żeby właśnie te emocje i uczucia były najważniejsze. Na nie postawcie, tak? One są tu najważniejsze w tym miesiącu. Twórczość artystyczna, współpraca z ludźmi, dogadanie się, pojednanie, wybaczenie. Może trzeba będzie wybaczyć i pojednać się z kimś. Na to warto postawić. Dokładnie to zostało tutaj tak zwizualizowane, tak? Jest tu taka sprawiedliwa wymiana uczuć i serc, podpisywanie umowy, poprawa relacji zawodowej bądź osobistej. Tu Wenus mamy, czyli energię taką mocno uczuciową, czyli po prostu ten czas jest taki nauką miłości. Ale co to znaczy nauką miłości? Żeby kochać, nie bać się uczuć, nie odrzucać tych uczuć, nie bać się ich. Żaden człowiek tutaj nie jest stworzony do tego, żeby przejść przez życie samotnie. I tu jest powiedziane, że prawdopodobnie dostaniecie szansę. Na co? Albo na uzdrowienie jakiegoś związku, myślę, że z tym rycerzem kielichów, albo po prostu będzie taka szansa do takich uczuć wyższych, żeby nie być takim małostkowym, tylko być ponad jakieś niesnaski. Postaw na przyjaźń, postaw na miłość, postaw na koleżeństwo, na realizację artystyczną, na takie działania z pasją i z tak zwanym dobrym gustem. Z dobrym gustem. Mhm. Dobry gust tu się kłania. Jak szyjemy, to ładnie, ładnie, równym ściegiem, nie? Dobrze, i na koniec dla koziołków krótkie przesłanie wieńczące nasz rozkład. Krótkie przesłanie, słowo końcowe, które warto wziąć pod uwagę. Kwiecień 2022, koziorożec, co powinien usłyszeć na koniec? Ano to, czyli mamy tutaj, to jest w odwrocie, tak? 17, ósemka. No, nie zawsze tutaj pieniądze są najważniejsze. To jest chyba taki w ogóle czas bardzo taki mocno uczuciowo-emocjonalny. Trudność z wyborem może być, ale tym bym się specjalnie nie przejmowała, dlatego że ta runa Tiwaz odwrócona mówi, że stać cię na więcej, masz większe aspiracje, może trochę brakuje tej woli walki, ale z drugiej strony powinna dominować taka łagodność Żeby utrzymać jakąś jedność z drugim człowiekiem w grupie. Zespół jest jednością. W tak zwanej kupie siła, tak? Tego się trzymać trzeba, bo może być taka tendencja do robienia takiej daremnej ofiary z siebie, taka przestroga. Myślę, że to, o czym marzysz, co w danej chwili błyszczy jak gwiazda, jest w zasięgu ręki. Tylko niebezpieczeństwo jest takie, że jeśli już tę gwiazdkę dostaniesz, a jest duże prawdopodobieństwo, że tę gwiazdkę z nieba dostaniesz, koziorożec może zacząć kaprysić, może być rozczarowany, może zacząć wybrzydzać. Więc masz takie pytania na ten miesiąc. Czy dobrze się zastanowiłeś naprawdę, czego chcesz? Bo praktycznie to, co chcesz, to dostaniesz, tyle tylko, żeby później nie być rozczarowanym, trzeba wiedzieć, czego się chce albo kogo, tak? Twoje myśli mają tu moc materializacji. Jest powiedziane teraz nie wybrzydzaj. Skoro takie było twoje marzenie, zostało ci dane i będzie ono spełnione. A zatem spełnienia marzeń niech koziołek nie wybrzydza, bo z tego wynika, że sam tego chciał. Pa, pa.